Ej, weź, obczaj to. Kupiłem nowiutką półoś. No, nie tam nie najdroższą, nie najtańszą. Nie będę mówił jakiej firmy. Ale czy według ciebie nówka sztuka, no tam średniej jakości, wytrzyma krócej, bo taki pojawił się pierwszy komentarz pod moim filmikiem, że nówka sztuka wcale dłużej nie wytrzyma niż półoś, która może być używana i tak jak ta ma już czterysta tysięcy kilometrów prawdopodobnie. Czy ty też uważasz, że ona wytrzyma krócej, że teraz robią aż tak złej jakości części? Nazwijmy to testem. Stara wytrzymała trzy komplety opon, na czwartym padła. Zobaczymy, ile nówka sztuka da radę wytrzymać test nowej półosi kontra stara. Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz.